Nie wiem, czy to będzie widać. Jadę sobie dość daleko, no i męska dziwka tutaj za mną. Calutki czas za zderzakiem, nie? Z feluchy. No ja aż w końcu miałem czterdzieści na godzinę poza terenem zabudowanym i męska dziwka, no niestety mnie wyprzedziła, no ale tutaj śmieć do śmiecia, no nie powiem, co to się z tym robi, bo no niestety tak nie mogę. Ale już mi materiału brakło, kurwa. No i tak, boscweliny tu się wynurzyły tak samo. Yy, I co? Bo jak jechałem w tamtą stronę, to też męska dziwka po lusterkach świeci, nie? Także kurde, akcja idzie, męskie dziwki. No nawet y, tutaj boscweliny też się wynurzyły, bo też mi tutaj kurwa, no y, po prostu, no tam coś kurwa zaczęły pajacować, nie? Jak to boscwelina, no wiadomo. Ciemno jest, to jak szczury się trochę wynurzyły. Odwa- odważni troszeczkę są.